Witajcie, zapraszam na rozkład dla byka na kwiecień o miłości. Co w tej miłości? Jakie energie? Rozkład ogólny oczywiście, przypomnę, nie dla każdego, nie wszystko. Jeśli dla Was nie ma nic, nie bierzecie z tego nic. Jakie energie na te najbliższe tygodnie, jeśli chodzi o miłość, w imię najwyższego dobra dla wszystkich? Ognisty pan na horyzoncie. No tutaj się zadziewa, jest tak gorąco i coraz bardziej się robi gorąco. Uwaga na ten ogień, uwaga, żeby się nie poparzyć. Bo jest tak, albo wyjdziecie gdzieś na imprezkę, na jakieś spotkanko towarzyskie. Może kaweczka, może herbatka z kimś. Bardzo miło. Tutaj jest tak ho, ho, ho. Dobre humorki, dobra zabawa, no wszystko fajnie, rozmawiamy sobie. No, bo ten pan się pojawia taki dostojny on jest, wie czego chce i ma wobec was konkretny plan. I wy na tego pana też. Ale uwaga, to jest taki, on jest cały świecący, hu, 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 takim no piękny, wspaniały. No warto by tutaj na nim się zatrzymać, ale to nie do końca takie wszystko, nie wszystko złoto, co się świeci. Pamiętamy, no bo tam jakieś złoto też on może mieć na sobie. Z nim też jest druga strona tego wszystkiego. Pan może mieć kogoś. Zwróćcie uwagę, to może się pojawiać taki romanser, który po prostu ma ochotę na przygodę, bo mu się coś tak w życiu nie klei, bo mu jest źle, bo mu jest potrzeba, bo no nie wiem, różne są względy. I to jest taka przygoda, która jest tylko przygodą. Nie mylcie tego z miłością życia, bo tutaj nie ma deklaracji uczuć, nie ma jakiejś bliskości, miłości. Tutaj mamy no jasne wszystko. Przygoda, relaks, bo pan ma dużo na głowie, on ma swój dom, ma swój pałac, ten pałac utrzymać, ile go to kosztuje. Pan ma duże wydatki w związku z pałacem.
Może mieć taki okres słabości, jakichś zawirowań też właśnie w życiu, zmian, zawirowań materialnym, finansowym i ten właśnie czas chciałby sobie jakby umilić miłym towarzystwem. To tak też może być w niektórych przypadkach, więc uważamy. Na pewno mu nie pożyczamy pieniędzy, bo nie wiem, jakby to było z nim. No ale co, jeśli podejdziemy do tego tak, że no okej, fajnie, poprzyjaźnimy się chwilę, no to dobrze. Ale tutaj uwaga, bo kobieta to nagle dostaje skrzydeł. Jaki cudowny, jaki wspaniały, no bosko, bosko i ona już tak frunie. Bo on jej też jest potrzebny w tym momencie w życiu, ku czemuś, żeby ona się lepiej poczuła, żeby ona, no nie wiem, nagle uwierzyła może w siebie, może miała zbyt niskie poczucie własnej wartości i nagle zjawia się taki król. Ale to nie myślimy w ten sposób, bo to jest dla was, kobiety, krzywdzące, bo to wcale tak nie jest. Ani on nie jest taki złoty i wspaniały, ani wy nie jesteście takie słabe. To nie. To jeśli ktoś tak podejdzie do tego i myśli w ten sposób, w tym momencie jest w życiu, to zupełnie błędne i krzywdzące. Także, jeśli chcemy się poprzyjaźnić z tym panem, możemy to zrobić, ale nie oczekujmy od niego zbyt wiele. Bo tutaj on narobi takiego bigosu, on wniesie taką wrzawę, takie pobudzenie wiosenne, ten ogień i to wszystko. No, w pewnych przypadkach może być tak, że obie strony tego potrzebują i okej. Ale karta radzi tutaj, ty się zastanów, ty nie spiesz się z wieloma rzeczami. Popatrz sobie na tego pana tak z boku, na tą całą sytuację i zanim w to wskoczysz, zanim popłyniesz w tym całym prądzie jego, no to się zastanów, czy na pewno tego chcesz. Nie działaj pochopnie, bo jest coś, na co masz zwrócić uwagę i tak w ogóle się zastanowić, tak troszkę kroczek do przodu, czy na pewno ja tego chcę, bo ziemia drży, bo się robi tak bardzo wow, wystrzałowo. No on nie chce, on w ogóle to taki jest, taki czarowny, taki fajny, no bardzo, on tutaj będzie i komplementami, i taką swoją postawą zabiegał, pokazywał, no naprawdę jest robiący wrażenie, że można tak fajnie z nim spędzić czas. Ale nie szukajcie w tym miłości, bo tutaj on nie zamierza dawać miłości. Wy tutaj też jakby może nie jesteście na etapie, kiedy ta miłość akurat od niego i akurat w tym momencie jest wam wskazana. Więc Jeśli to ma komuś pomóc, poradzić sobie z czymś, jakiejś kobiecie, która, nie wiem, albo potrzebuje wsparcia finansowego, albo w ogóle potrzebuje kogokolwiek, przyjaciela, silnego ramienia, to okej, na chwilę można się z nim, tu karty mówią, poprzyjaźnić, ale pamiętaj, że to jest chwila i ty zastanów się, czy ty naprawdę sobie chcesz to robić, czy chcesz to w takim wydaniu, zależy od ciebie, co z tym zrobisz, bo masz taką energię, która gdzieś się tutaj przekręci, przeleci przez twoje życie, ten pan gdzieś się tutaj pojawi i on będzie cię czarował, bo ty mu się tutaj spodobasz i on będzie tak chciał pokazać ci, jaki to on jest ognisty, jaki to on jest taki silny, ale on też w tym wszystkim ukrywa swoje słabości, swoje kompleksy. Tu jest taki jego krzyk wewnętrzny, który mówi też tamtemu człowiekowi o jego jakichś niedomaganiach, o jakimś jego takim słabym punkcie. Każdy z nas ma takie słabe punkty, on też ma. On pozornie będzie boski i wspaniały, ale on ma wiele w sobie takich braków, ma jakiś kompleks, jakąś niższość, coś ma takiego w sobie, wzięte z przeszłości, z jego sytuacji w ogóle życiowej. I to ten jego atak taki na was, ta przygoda, to też jest takim odreagowaniem, więc tu jest wasz wybór, wasza decyzja, co wy z tym zrobicie. Jest energia ognia, jest energia przygody, zawirowań wokół was, ale trzeba pamiętać, że tu nie ma uczuć i się na to nie zanosi, więc można w pewnym momencie czuć się wykorzystanym albo źle potraktowanym, jeśli to zaszłoby za daleko. Także to wybór należy do Was. No. Gorąco, gorąco jest bardzo i takie można popaść w takie no trochę iluzje, jeśli chodzi o wspaniałość jakiejś osoby, o to, że jaki on cudny dla mnie. No nie, no na to uważamy, bo on może chcieć z tobą jednorazowej na przykład randki, jednorazowego spotkania, bo będzie miał słabszy dzień. A nie wiem, czy ty byś chciała sobie to robić. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.